Kurwa.
Dobra, już jest. Czemu lamie? Co ty gadasz?
A nie wiem, grasz w jakieś gówno, chłopie.
Stary, to jest dobra gra. Grałeś w to kiedyś?
Grałem w DayZ, se pograć. Nauczysz się skilla.
W DayZ się nauczyłeś skilla? O kurde.
Nie, ty się nauczysz.
Ale ja w DayZ dobrze gram, sobie już wszystko tam ogarnąłem.
No wiem. Słyszałem, że tapsy kilogramami wpieprzasz.
Jakie tapsy? O, o...
No takie, i bupro, mapa i takie tam.
Ja nie biorę tabletek, kolego.
A co, dożyły?
Nie. O czym ty w ogóle rozmawiasz? Czy ty jesteś normalny, powiedz mi?
Mm, nie, jestem pojebany.
Dobra, wyłączymy tego kolesia, bo to jest jakiś debil tak zwany. Może chcecie numer do niego?
No, przydałby się.
Mówisz?
Na czacie.
Dać numer na czat.
No.
No mogę dać numer na czat. Czekajcie chwilę. Będzie drugi Pawełek. Czekajcie, czekajcie, bo ja muszę mieć tą rozmowę.
To był Patryk.
Patryk, tak się nazywał? Patryk, zmieniamy numer, co? Znaczy ty, nie ja. Czekajcie. To było to? Kurde, czekaj, czekaj, ja to muszę wyłączyć telefon. Nie, bo teraz nie wiem, wiesz co? Następnym razem sobie zapiszę, który to jest koleś. Znaczy, bo nie chcę, że jak mi się pomyli numer, nie chcę komuś ten, wiesz, żeby miał problem później. No. A, a nie wiem dokładnie na liście, który to był numer. Już później podam do kogoś innego i ten. I będzie jak z Pawełkiem. A tam w ogóle jak u tego typa, co macie od niego numer? Co wam podałem? Halo, halo! No i się wyłączył. Chyba się przestraszył, kurde. W ogóle... O fuck, o fuck, o fuck. Halo, kto się do nas zadzwonił?
Siemaneczko, z tej strony Józek.
Józek? Siema, Józek. Czekaj, strzela do mnie.
No co może...
Jakiś koleś do mnie strzela. Co mam robić?
Który to się jeszcze no? To...
A, w plecy mi walnął, krwawie.
No to wal go, wal, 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 wal go, wal go.
No nie mam czym go mam walić, jak nic nie mam. Dobra.
Psina już leci, psina już leci.
Ślina?
Psina.
Jaka psina? Dobra, używam bandaża. O fuck. No i co? Rozłączył się. Co za koleś, nic nie pomogą ci ludzie. Dzwonią i nic nie pomogą. Agaton do mnie dzwoni. Jak może Agaton do mnie dzwonić? Kurde! Boże, znów mnie zranił. Ci ludzie to nie wiedzą, że jak on mnie tak będzie gonił, to przegra. Po co on mnie goni?
On coś woła do mnie, tylko że go nie słychać. I co, ktoś jeszcze będzie... Czy ja coś zablokowałem, czy już nikt nie dzwoni? Rozłączyłeś mnie. Ja nikogo nie rozłączam, to się samo rozłącza przecież. Ja tylko, ja tylko połączę. Tylko że teraz na przykład chyba nikt nie dzwoni, nie? Halo?
No halo, Icrodzik z tej strony.
A, siema. Ewa, co tam u ciebie?
A, wszystko w porządku. Chciałam się zapytać yy, i może byś powiedział tutaj swoim widzom i jak zapatrujesz się na kobiety oglądające ciebie, bo niestety nas jest mało pewnie.
Jak się zapatruję na... No jak się mam? Normalnie się zapatruję, tak jak na facetów oglądających mnie. Powinienem się jakoś inaczej zapatrywać?
Nie, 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 ale mało jest kobiet grających w gry, a jeszcze bardziej mniej oglądających takie streamy.
Nie wiem, czy nie jest więcej oglądających niż grających. No nie zapatruję się w żaden specjalny sposób. Nie podchodzę do tego jakoś tak, nie? Inaczej niż normalnie. A, ale wydaje mi się, że to dobrze.
No, a...
Chyba że na przykład powinienem się bardziej cieszyć, na przykład, nie wiem, że jak widzę, że jak kobieta coś pisze na czacie, to...
No, oczywiście, że powinny się bardziej cieszyć, widząc, że cię kobieta ogląda.
Mówisz?
<laughs> No pewnie.
No nie wiem. Kurde, czekaj, bo mnie jakiś napalony koleś goni teraz. A nie, zebrałem jagody, spoko. No.
No widzisz. Bardzo mi się podoba ta gra, powiem ci, prawie tak bardzo jak RimWorld.
No nie, no. Mówisz? H jeden Z jeden, a co to ma wspólnego z RimWorld?
No. Nic, ale i jedno i drugie gra, co to oglądam i, i lubię.
Nie, powiem ci, H jeden Z jeden jest dobre, chociaż takie po, po pięciu godzinach monotonne się wydaje. Za to RimWorld całkiem spoko, tylko jak już przeszedłem ostatnio i poleciałem w kosmos, to już mi się teraz nie chce znów od początku budować.
No. No tak.
No. A co tam u ciebie? W co teraz grasz?
No to...
Dalej, dalej grasz w Lola?
Nie, ja w LoL'a już nie gram, ja w Hearthstone'a teraz gram i, i robię wywiady.
A patrz, teraz ludzie, ludzie na tym, ludzie na czacie się dziwią, a ja po prostu, ja wiem, jak się każda moja widzka nazywa i rozpoznałem od razu Ewę po głosie. No i tyle.
Ach.
Nie, Ewa?
<laughs> No pewnie, że tak, my się już długo znamy.
No. No. Co chciałem powiedzieć? Mówisz, w Hearthstone'a grasz.
Tak.
To są te karty.
Tak.
Czemu akurat w to? Tam trzeba pieniądze wydawać na karty ciągle.
Nie trzeba wydawać, ale ja złotówki jeszcze nie wydałam.
Tak? A grasz te takie, co da, grasz te takie, te, nie wiem, to mini turnieje, co tam dają jakieś super karty?
No. Nie, ale ja organizuję na przykład turnieje.
O kurde.
No.
I masz pochytane z twórcami? Jakieś nagrody?
Oczywiście.
A jakie fajne nagrody jakieś są?
Oczywiście.
Czemu ja nigdy nie słyszałem o turnieju?
No, za...
Czy to taki tu jakiś tu...
A ja nie wiem.
Bo w sumie ja się nie interesuję tym.
Nie wiem, po prostu nie, nie follow, nie, nie lajkujesz mojego fanpage'a, to wszystko wyjaśnię.
No kurde. A Matiego oglądasz? M K R R A, co gra w też w Hearthstone'a?
Yy, wiesz co, wiem o kim mówisz, ale nie bardzo go lubię.
Nie bardzo go lubisz, czemu? Mati to jest taki, kurde, specyficzny. On na przykład lubi wódkę bardzo. Myślę, że może jakbyście się...
Ale co ma, przepraszam, bycie specyficznym do lubienia wódki?
No to byś musiała z nim popić, to byś <laughs> dowiedziała się.
A no może.
To nie jest takie lubienie wódki, jak ty na przykład. Może też lubisz wódkę, ale nie tak bardzo. On tak kocha ją.
No, nie.
No.
Dobrze.
No to co tam jeszcze, Ewa, powiesz?
Okej. No nic no.
Jesteś gotowa na dwudziestoczterogodzinny live?
Yy, nie wiem, ale ja na pewno dwadzieścia cztery godziny nie wysiedzę, to, to jest mur beton, zwłaszcza że jutro mam na dziewiątą do pracy.
No. Też bym, też bym chciał mieć taką możliwość, żeby nie wysiedzieć dwudziestu czterech godzin, ale teraz to już muszę, bo powiedziałem.
Ale no, no wiesz, no, to fani na ciebie liczą.
No, słowo się rzekło. No dobra, no to nic, Ewa, dzięki za telefon.
No. No i do zobaczenia może kiedyś na jakimś, jakieś piwko się umówimy albo co.
Kurde, albo co, nie? No.
<laughs> No.
<laughs> No, to trzymaj się, papa.
No to dobranoc.
<laughs> Cześć. No i to była Ewa. Teraz się wszyscy zastanawiają, kurde, są, skąd są zna Ewę, a my się z Ewą znamy już od dawna. Już normalnie, zanim jeszcze zacząłem streamować i YouTubeować. <laughs> A któż to się do nas, kurde, dodzwonił?
Dzień dobry, Patrycja ze Szczecina, lat dziewiętnaście.
Co tam, Patryku, ze Szczecina u ciebie słychać?
To ja tak siedzę, masuję teraz sutki, patrzę na twój stream. No i tak nabrzmiałe mam.
Nie wierzę.
No, ale ci powiem, z ciebie to jest wariat.
Patryk, ty... Ty jesteś niegrzeczny, Patryk, ty jesteś wariat, nie ja.
No, możesz mi mówić Pati.
Patty.
Albo Patunia.
Czy ty masz, Patty, coś wspólnego z Lady Gonią?
Mm-mm. Jestem ładniejsza.
Hmm. Jesteś ładniejsza niż Lady Gonia.
Mm, ale ty jesteś, ci powiem.
Nie mogę. Patty.
Ściągnij te słuchaweczki, no pokaż się, co ty tam masz.
Uch, uszy mam, pokazuję moje uszko ci. Patty, pokazuję ci moje uszko.
No co ty? Uszkę?
Uszy.
No nie bądź taki. No pokaż. No nie.
No pokazałem, masz opóźnienie. Pokazałem uszko.
O, nie mam opóźnienia.
A czy ty jesteś Lady Patty? Czy tylko zwykła Patty?
Ja jestem Patunia. A dla ciebie mogę być potulna Sunia.
Patunia.
Co ty na to? Ewa to mi nie dorasta do pięt.
Albo do mojego obcasu.
Mówisz, ale pod jakim względem? Pod jakim względem nie dorasta?
No, chcesz się przekonać?
Chciałbym, no chciałbym się przekonać. Musisz mi, ale opowiedz mi, Patuniu.
Na przykład lubię M K R-a.
Entera?
Lubię M K R-a i lubię wódeczkę.
Bo jest W Z-kę?
Mhm, wódeczkę. Ale znaczy nie w dupeczkę, w wódeczkę.
Wódeczkę lubisz? Myślałem, że W Z-kę takie ciastko, Patunia, co ty do mnie mówisz?
Mm.
Hmm.
No i co, tak sobie grasz? I tak sobie grasz i co?
Tak sobie gram, Patunia. W ogóle o tobie nie myślałem dzisiaj, że zadzwonisz.
No ja tobie myślałam cały czas.
Tak? Ale przy, przy, najbardziej lubisz jak w co gram?
No. Normalnie słuchaj. Mm, ja w ogóle byłam, wiesz, że byłam rano po bułki. Mogę ci powiedzieć historię?
A, zabili mnie! Przepraszam, Patunia. Tak się za... Po prostu...
No, grasz w jakieś głupoty, byś się zajął czymś normalnym.
No opowiedz.
Chodź do kina.
O... Ach, kurde, Patunia, ale ty jesteś z daleka.
Ale
Skąd ty mówiłaś, że jesteś?
ja jestem ze Szczecina.
Ze Szczecina. No to jak chodzić do kina ze Szczecina, jak ja jestem ze Śląska, Patunia?
Ale słuchaj, nie na
Zaczynam się bać sam.
A w ogóle...
film, tylko do kina.
Aha, a co masz na sobie?
Ja mam na sobie teraz taką koszuleczkę.
Koszulę.
Koszuleczkę.
Koszuleczkę.
A za chwilę jej nie będzie.
<laughs> Nie wiem, czy jestem na to gotów.
No.
Wiesz?
Mm. No wiesz, no bo ja jestem gotowa, no a ty to co? Ale to faceci są tacy, no.
Patunia. Kurde.
No, Patunia. Ale wiesz co, już tak na koniec ci powiem o tych bułeczkach.
No co, masz bułeczki dwie, masujesz?
Więc by- byłam, byłam po bułeczki rano, nie masuję, słuchaj, byłam po bułeczki i normalnie nie uwierzysz, co się stało.
Co się stało?
Była przede mną taka kobieta, ale taka baba, taka, taka strasznie niefajna. Ona miała tą sukienkę, którą ja chciałam kupić ostatnio normalnie w Orsaju i, i normalnie i ją, i jej pasuje, a mi nie pasowała.
<laughs> Orsaju? I co jej zrobiłaś?
I tak się wkurzyłam. A wiesz, brała dwie grahamki, ja brałam pół wiejskiego krojonego. No i rozumiesz, ja wiedziałem normalnie, ja wiedziałam, że ona po prostu nie pasuje do tej sukienki, że na niej lepiej leży.
Mhm. Myślałem, że do grahamki nie pasuje.
Mhm. No dobra. No słuchaj, no to już tak kończąc, wiesz, mm, możemy się... A i się mi bardzo podobało, wiesz? Bardzo mi się podobało, jak dzisiaj za tymi murzynkami tam goniłeś. No.
Mhm. To super, to dobrze, że ci się podobało, jak za murzynkami goniłem.
No super. Super. Wiesz, prawdziwy mężczyzna. Normalnie jak prawdziwy mężczyzna, no.
<laughs>
Dobra. No to trzymaj się, wiesz, i pozdrawiam tam pana Świnkę, bo też mnie kręci troszkę. Mm.
Dobrze, to powodzenia w masowaniu sutków.
No.
Trzymaj się.
No to pozdrawiam wszystkich. No, no to co? Aha, i Patunia, jakby coś, to mam numer telefonu, dzwońcie do mnie, jestem o każdej porze. jeden trzy trzy siedem zero zero jeden trzy trzy sześć. No, to na razie, cześć.
No to cześć, Patunia.
No, trzymaj się.
No, buziaki.
O.
O.
Wszyscy w Szczecinie mogą zacząć się bać.
Mm. I Patunia sutu wymacowała. Halo, halo, kto się do nas zadzwonił?
Co tak myślałem, że Bąkol jest gejem mocno niewyżytym.
<laughs> O fuck, ilu to jest typów. Kurwa, strzelają się z łuku, czekajcie. Ktoś tam dzwoni? Czekajcie. Ktoś to się do nas zadzwonił.
No siema, siema, tu Chudy. Warszawa dzwoni. Halo, halo.
No czekaj, czekaj sekundę, bo mnie tu biją.
Dobra, dobra. Se pooglądam na opóźnieniu.
Aj, zabili mnie, zabili. No, jesteś? Chudy z Warszawy?
Jestem, jestem.
No dobra, to teraz możesz już mówić śmiało, no.
Tak, słucham, słucham cię, słuchaj. Chciał, ci, chciałem ci złożyć wszelkie gratulacje, bo fajnie się ciebie ogląda z rodziną Oreo i wszystkich tych artist lajków. A lajków.
Kurde, to dzięki za telefon.
Kurde, się tutaj trochę wychwalam ciebie, bo fajnie się ciebie ogląda, zwłaszcza, zwłaszcza jak roleplayu, roleplayujecie z chłopakami.
To powychwalaj mnie.
No, sam bym chciał, gdyby było mi stać.
Na grę to pozbieraj, ona nie jest jakaś super droga.
No wiem, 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 tylko że studencika, studencika nie stać niestety jeszcze.
Ale najpierw prześledź, czy ją rozwijają. Po, poczekaj, zobacz, jak się, czy ona się rozwija, czy się nie rozwija, bo może być tak, że ją, wiesz, przestaną patrzeć, będzie słaba.
Wiesz, wiem, wiem, wiem. Ja raz, raz tak, raz tak przeinwestowałem, ale są też gry, które się opłaca. Na, no, na, przy, na przykład bardzo fajnie się rozwija Space Engineers.
Tak?
Powiem ci, mam.
Space Engineers, mówisz? Ja to mam, ale ja w to nie, raz zagrałem, ale nie, nic nie umiałem i polałem.
No szkoda, szkoda, bo tam świetnie się świat rozwijał, cały czas nowe innowacje dochodzą i w to, kurde, warto grać teraz. Zwłaszcza teraz.
Mówisz?
Tak, no tylko, tylko śledzić ich tam filmiki na ich tam stronie, na kanale YouTube, ale to tam nie będę cię namawiał, jeśli nie chcesz.
Niby musiał Moskit by mnie musiał tam, wiesz, zaprowadzić i pokazać, co tam się dzieje.
W tym świecie.
Hmm, ja też się polecam. Chudego Joe szukaj na czacie.
Chudego, chudego Joe. Dobra, to jak kiedyś będę grał, to może będę pamiętał, a może inni przypomną, że to jest ten chudy Joe, co dzwonił.
Tak. Tak, tak. Jakby...
I ja wtedy będzie wiedział.
Dobra, dobra. Ja nie zajmuję linii. Kurde, powodzenia w przyszłości.
Fajnie, że zadzwoniłeś, no chudy Joe z Warszawy.
Nie ma sprawy.
No dobra, to trzymaj się, ja tu sobie przerwę to nagranie i zaraz zacznę kolejne i kolejny meczyk Battle Royale.
Nie ma sprawy. O, no to super.
W takim razie.
No to oglądamy do końca.
No. To trzymaj się, papa.
No, na razie.
No hej. Poczekajcie, moi drodzy, pójdę do toalety, zaraz wracam. Strasznie mi się siku chce. Battle Royale. Jest. O kurde. A nie, dobra, już myślałem, że wylądowałem. Jestem z powrotem. Co mnie ominęło? Dzwonił ktoś?
Dwa telefony.
Mhm. Nie odebrałem. O! Któż to się dodzwonił do nas?
A, cześć.
Kto to dzwoni? Tak strasznie cicho.
E, Bożka?
Bożka, Bożenka znowu. To ty?
Znowu Bożenka, tak? To, to, to ta sama ja.
To ta sama Bożka co ostatnio. No i co tam u ciebie słychać?
A nie, ja tak sobie zadzwoniłam, jak zwykle rozmowy.
Ostatnio też się chyba na kawały dodzwoniłaś, nie?
Na kawały się dodzwoniłam, tak? Opowiadałam dwa.
Znaczy nie też, bo to dzisiaj nie ma kawału. Dzisiaj sobie możemy na luźny temat pogadać.
Tak, tak, wiem, wiem, oglądam, oglądam. Twitcha jak zwykle wytrzymuję jak najdłużej dzisiaj. Zobaczymy do której.
Mhm. To co tam powiesz?
A że się bardzo cieszę, że wybrałeś H jeden Z jeden.
Tak?
Tak, bardzo, bardzo.
No bo jeszcze było, wiesz, zawsze jeszcze jakieś DayZ zostaje.
Mhm. No, DayZ też by było fajne, ale jednak te H jeden Z jeden jest taka, wiesz, troszeczkę odskocznia już od tego DayZ.
Czekaj, czekaj, bo muszę leszcza zabić. Dobra, zabiłem leszcza. Co ty na to?
Porobiłeś go. Brawo.
Hmm? Drugiego, <laughs>
<laughs> No, to nieźle.
Jak muchy przylatują do mnie. Znaczy muchy do mnie ogólnie nie przylatują jakby co.
A no widzisz. <laughs> To dobrze.
Ale gdyby przylatywały, to właśnie tak by to wyglądało. Może jutro będą do mnie.
No to już wiesz, dlaczego nie przylatują.
Wiesz co, jak ja jutro postreamuję tak długo, to może jakaś mucha... O fuck! Ach, zagapiłem się! Kurde, nie patrz na to.
A no widzisz.
Teraz wyłącz streama, wiesz? Wyłącz streama, bo się zła...
<laughs> Na pewniaka teraz poszedłeś. Na pewniaka.
No nie, bo mi wbieg przed, przed moim nosem musiał przebiec. Ja nie wiem, na co ja patrzyłem, ja chyba na lód patrzyłem.
A,
Mm. No to co tam jeszcze powiesz?
a no nie jest, sobie tak leżę już i sobie tak na laptopiku oglądam.
Tylko nie mów, że sutki masujesz, bo Patty dzwoniła już, kurde.
Nie, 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 nie. Ja, <laughs> ja nie bąkol, nie, nie.
No to dobrze.
<laughs> Nie.
To dobrze, bo już się przestraszyłem.
Nie.
<laughs> A oglądasz na tablecie czy na tym?
Ja nie stoję, ja...
Jak to oglądasz? Bo ja mnie zawsze został.
Nie, nie, na, na laptopie, na laptopie.
Na lapku.
Mhm.
Popatrz. Mm.
Bo ja mam tak przy łóżeczku, wiesz, i zawsze jak zasypiam, a jesteś, to zawsze cię oglądam na dobranoc, <laughs> jak bajeczkę.
No, a ja sobie zawsze na dobranoc oglądam tego, bo wiesz, jak ja idę spać, to już nikt nie streamuje. Ja sobie oglądam na dobranoc y, seriale.
No. A, <laughs> a myślałam, że, że ten, że, że swoje live'y na YouTubie.
Różne. Nie, no bez przesady, kurde.
<laughs> Nie no, to, to by było fajne. <laughs>
Dziwne by to było, jakbym swoje własne live oglądał.
No.
Mm.
No, no, no nie, nie mów mi, że, że nigdy nie wracasz do tego.
Nie, nigdy nie oglądam swoich, nawet filmów, które robię, nie oglądam materiałów. Chyba że muszę coś zobaczyć, czy tam nie ma czegoś, czy się nie zepsuł i czy się dobrze, wiesz, zmontowało. A tak to nie oglądam nigdy.
Ja pozdrawiam cały czat, bo widzę ej Bożenka i ej Bożenka. Ja jestem w ogóle twoją subskrybentką, Bożka Urbex, tak, tak mnie zwą na czacie.
Jak? Bożka, jak? Czekaj, ja to zaraz sprawdzę.
<laughs> Bożka Urbex.
Ale to się przez Z pisze, nie?
Bozka, no. Mhm.
A to nie macie teraz na... Aha, bo wyglądasz tylko na...
Jestem, jestem.
To czemu ja ci nie, nie mogę ten... Weź coś napisz. Kurde.
Już.
Teraz wszyscy wiedzą, że już na pewno jest...
Teraz napisałam.
A, jesteś, to czemu mi nie ten... Nie chciało dokończyć nika? Mm. No popatrz, to ja mam dużo subskrybentek się okazuje.
No widzisz, widzisz?
Mm.
Został poruszony dzisiaj temat kobiet, widzę. <laughs>
No właśnie.
Coraz więcej kobiet, bo wy się ujawniacie, bo ja myślę, że mnie sami faceci oglądają, a się nagle okazuje, że to jest coraz więcej kobiet.
Ojejku, jakie serca, to zobacz. A no widzisz, widzisz?
Mm. Ciekawa sytuacja. Mm. Szkoda, że nie ma jakichś statystyk na ten temat. Może bym się zdziwił. Ale na YouTubie, na YouTubie jest tak, że pięć procent to są kobiety zazwyczaj przy takich zwykłych kanałach.
No, takie możliwe. A, a no to widzisz, ja jestem w tych pięciu procentach, bo tam też się subskrybuję.
No więc to by wychodziło, że popatrz, jak ogląda nas tysiąc osób, to powinno być z pięćdziesiąt kobiet. Wierzysz w takie liczby, czy myślisz, że nie, jednak nie ma pięćdziesięciu, że jest pięć?
No. Nie, ja, ja uważam, że nawet może masz więcej, bo tutaj lewica jakieś tam takie niki prze, przewijają się kobiece, więc wiesz.
Tak? Ale wiesz, jak to połowa kobiecych ników ma siusiaka.
No.
Tak jest niestety. Tak to jest w internetach już.
Dopóki się nie dozwonią i nie usłyszysz, nie?
No właśnie, to trzeba, ja to będę telefonicznie weryfikował.
A to widzisz, widzisz, dlatego ja dzwonię. No, że tak po głosie myślę, że tak bardziej kobieco brzmię.
No. No będziemy, resztę też będziemy weryfikować. Ale czekaj, bo ja ostatnio... Czekaj. Ostatnio jeszcze jest Jaszczur G, ta dziewczyna. I ja nie wiem, czy na I M-ie ona była? Ktoś, jakoś było, że zostało potwierdzone, że to jest kobieta jednak. Chyba na I M-ie ona była. No nie wiem, no nie wiem. Ja mam słabą pamięć strasznie. E trzy, czekajcie, gdzie jestem? A to idę na południe.
Masz dobrą pamięć, ale słabą.
Jaką mam pamięć?
Masz dobrą pamięć, ale słabą.
No nie, właśnie, mam słabą, słabą.
<laughs>
Nic nie pamiętam, ale to dobrze. Będziesz się mogła znów dodzwonić i pff, ja znów się będę dziwił, że ty jesteś kobietą na przykład. Ale teraz się zapamiętałem, Bożkę, to po, to, to tego, po imieniu, bo mam, moja ciocia się Bożenka nazywa.
A no.
I jeszcze znam, i jeszcze Bożenkę z klanu znam.
A no, Bożenki są fajne, wiesz. Do pogadania kobietki, no jasno.
Mówisz? Kurde. Ale na żywo nie znam, znaczy poza ciocią to nie znam żadnej Bożenki. Nie wiem, czy to jest poku...
A no widzisz, ja jestem z Katowic, ty jesteś z Gliwic, no wiesz.
A kurde, i już kolejne, to ja tu do Szczecina muszę, do Pati.
No już drugie piwo patrz dzisiaj, nie? Leci. <laughs> Zobacz, jakie masz powodzenie.
Do Pati. Kurde, będzie trzeba jakieś spotkanie zrobić, ja zrobię spotkanie, ale że tylko dziewczyny. Ale to by nie przeszło, bo to jak na, jakby było więcej niż jedna dziewczyna, to już koniec.
O, no widzisz. <laughs> Ty byś się zdziwił, a tam wiesz, cały tłum fanek, nie?
To już by była bitwa, by była. Nie, no nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, żebyście się pogryzły, wiesz, jak to jak jest więcej niż jedna kobieta.
E, no nie, nie, nie.
Po suteczkach powiedz.
Nam... Co mówisz?
Po suteczkach, żeby się pogryzły.
Mówię, nie przesadzaj. Jak będziesz widział w tym tu...
Fuck! Czekaj, czekaj, jakiś koleś mnie goni.
No, no, no.
O fuck. A on ma chyba coś lepszego niż ja. O kurde, ale wali, ale wali, ale wali. Ach, zabił mnie. Bożka, co się stało?
No, oglądam cię, ale mam chyba opóźnienie, wiesz, na Twitchu.
Tak, tak, trzydzieści sekund opóźnienia jest, no.
No, no, no.
Moją śmierć dopiero za chwilę zobaczę. Sou Shibo, Jaszczur G, Grey Matters, ciemno czeko, ciemna czekolada to kobiety na sto procent Agata napisała. No popatrz. To już naliczyłem, już, już będzie z sześć siedem.
Ze wszystkimi. Ale akcja. No i Bożenka, chciałaś jeszcze coś powiedzieć, zapytać?
Nie, no, no ogólnie to, to pozdrawiam czat, ciebie bardzo serdecznie, no i, i tą Pat, e, Pat, Patrysię z Szczecina, tak?
Tak, Patty ze Szczecina.
<laughs> A Patty ze Szczecina, no.
Patty ze, Patty ze Szczecina pewnie jeszcze masuje się teraz, jak to usłyszała.
<laughs> No. Teraz to już na pewno, wiesz, już teraz.
<laughs> No dobra, to dzięki za telefon.
No. No, dzięki serdecznie.
Trzymaj się i do następnego. Jutro może też będziemy uruchamiać na te na dwadzieścia cztery godziny.
Do następnego. Skorzy- skorzystam na pewno. Jutro na live pewnie wy też będziesz miał telefonik, nie?
No, będę miał, no będzie trzeba, no. dwadzieścia cztery godziny trzeba coś tam zapchać jakiś, wiesz.
No, to będę się dobijać. <laughs> Dobra, to do usłyszenia, no pa.
No, dobra, to trzymaj się. No, dzięki za telefon, cześć. Ach, moi drodzy, czas na przerwę. Czas na przerwę i po przerwie jeszcze sobie poodbieramy telefony, może ktoś zadzwoni. Fajny. Tak więc tu zatrzymuję.